Cześć, witajcie! W poprzednim filmie zaprezentowałem Wam jedną z myszek od firmy Easy Touch. Był to model Black Blade, a w tym filmie chciałem Wam przedstawić drugą myszkę. Jest to model Fancy albo inaczej ET-9605. Myszka Easy Touch Fancy występuje w dwóch kolorach, czarnym oraz białym. Model Fancy jest to bezprzewodowa mysz na Bluetooth. To jest dla niektórych dużą zaletą, zwłaszcza dla tych osób, które mają wbudowanego Bluetootha na przykład w laptopie lub do jednego modułu Bluetooth chcą podłączyć więcej niż jedno urządzenie i dzięki temu nie muszą mieć mnóstwo nadajników, a wystarczy jeden na przykład, żeby podłączyć myszkę, klawiaturę i jakieś urządzenie przenośne. Z przodu znajduje się tradycyjnie w każdej myszce dwa przyciski oraz pokrętło. Jeden jest wykonany z takiego plastiku połączonego trochę jakby z gumą, a drugi jest wykonany ze śliskiego, błyszczącego plastiku. Fajnie przedziela je srebrny, chromowaty pasek. Z drugiej strony znajduje się przycisk on-off, laser, który jest wykonany w ten sam sposób jak w myszce Black Blade, którą ostatnio recenzowałem, przycisk Connect oraz pod tą zaślepką jest jedna bateria AA, tak zwany mały paluszek. Laser nie świeci, dzięki czemu jest duża oszczędność energii i baterie wytrzymują naprawdę bardzo długo. Ponad miesiąc przy takim średnim używaniu w tej myszce baterie na pewno wytrzymają, a jeżeli zainwestujemy w jakieś lepsze, alkaliczne czy jakieś naprawdę solidne, wydaje mi się, że będziemy mieli spokój z wymianą baterii może nawet na 2 lub więcej miesięcy. Model Black Blade, który ostatnio Wam przedstawiałem, był ogólnie małych troszkę rozmiarów. Myszka Fancy jest jeszcze mniejsza, da się jej używać, nie jest tak, że po prostu jest strasznie mała, lecz dla takiego używania na przykład do komputera stacjonarnego czy do dłuższego używania dla osób, które mają większe ręce, może się okazać troszkę za mała. Ale jeżeli gdzieś chcemy ją przenosić, powiedzmy z laptopem, na pewno wygodniej się będzie jej używało niż touchpada w laptopie. I to na tyle w tej krótkiej recenzji. Nie wiem, czy można właściwie ten film nazwać recenzją, była to bardziej taka prezentacja myszki, ale dziękuję za pooglądanie. Zapraszam do obejrzenia kolejnych filmów, skomentowania, ocenienia. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć!